Witam ponownie na moim pastwisku. W dniu dzisiejszym kozy jak to kozy. Dzień powszedni dla nich, pasą się namiętnie. Z samego rana dzisiaj pogoda trochę pochmurna. Mam nadzieję, że zdjęcia wyjdą dobrze. No tak, znowu numer z wiadrem. Przyszły na pastwisko, bo się nażarły z rana. Jak to kozy, który to dzisiaj mamy? Dwa dni przed Dniem Matki. dwudziestego czwartego maja. Trawa pięknie porosła. Koniczyna tudzież też. Kozy w formie. Właściciel w formie. Wszystko dobrze się dzieje. Pasą się intensywnie, żerują. Znaczy teraz to tak nie tak intensywnie, z rana to najbardziej, bo teraz to się nażarły i spały u siebie znowu tam w obórce, co je zwabiłem wiadrem. Mówię. A, proszę bardzo. To wszystko w porządku, mówię. Nic złego się nie dzieje. Kozom jednak tych treściwych pasz nie podaję, mają się żywić tym, co jest maksimum ekonomiki, czyli sześć miesięcy mam mleko darmo. Zainwestowałem w pastucha trochę i w, i w, i w sznurki. Elektryzator i sznurki. I paliki. Teraz na następne parę lat wystarczy. Nie przeszkadza mi to. Wszystko jest ok. Mam teraz trochę mleka, trochę tym handluję, trochę serami. Matka robi. Tutaj na pierwszym planie nowy nabytek. Pierwiastka rozdaja się dopiero. Znaczy dopiero, no ona się rozdaja, z, z czasem będzie coraz więcej mleka, w przyszłym roku będzie jeszcze więcej, za dwa lata znowu, bo muszę sprostować, że koza rośnie trzy lata, a nie dwa lata. I przez ten czas ma przyrost, przyrost, przyrost odpowiednio uzyskuje. Tu jest trochę koniczyny, trochę chwasta, trochę trawy. Mamy, mówię, połowę maja. Jeszcze mleka mi nie tracą, mleko, mleko tracić będą zaczną dopiero gdzieś tak po zakoceniu ee, późną jesienią, <laughs> późną, wczesną jesienią. Jakoś we wrześniu potem będzie krył kozioł, będzie dopiero kupiony kozioł. Będę trochę to rozwijał, próbował przynajmniej, zobaczymy, czy to pójdzie. Na kozie mleka nie ma takiego specjalnego hura optymizmu, tam ludzie nie, nie do końca są tam świadomi pewnych spraw, ale mleko jest ok, no jest przeciwrakowe, dobrze przyswajalne, mało, mało zawiera ee, tłuszczu, laktozy chyba też nie zawiera za wiele, dla alergików jest dobre.
Kozy doję dwa razy dziennie. Siódma, osiemnasta. Udój ręczny na razie. Zobaczymy, może dojarkę z czasem kupię. Kupiłem takie ukraińskie gówno, to się tylko zdenerwowałem. Dałem tysiąc dwieście złotych, nie polecam zupełnie. Jakieś tam tysiąc trzysta za dojarkę. Niby gwarancja, ale to ukraińska zwykłe dziadostwo i oszustwo. Dziad jakiś. Nie polecam, ostrzegam. No i byle do jesieni. Pozdrawiam, dziękuję.